Jak pan tutaj przyszedł mieszkać, to był tutaj prąd i woda?
Była woda tylko podłączona, zlew nie był podłączony i wody nie było. I woda była, ale tylko
Wyprowadzona.
wyprowadzona.
A prąd był?
Był.
Mhm. Ale pan jest y, osobą niepełnosprawną. Jeździ pan na wózku i został panu przydzielony lokal, który y, nie jest dostosowany do pana niepełnosprawności.
Jeszcze, jeszcze,
Y, to y, gmina nie... Dlaczego gmina nie zaproponowała panu y, lokalu, który byłby dla pana odpowiedni, dostosowany?
jeszcze wtedy nie chorowałem, byłem sprawny i jak tu byłem, zacząłem chorować.
Mhm. To jest sposób rozliczania się. Jak wy tutaj płacicie za prąd na przykład?
Spos- sposób za prąd.
Jak to wygląda?
Najpierw nie było licznika w ogóle. Prąd był, tylko był jeden licznik ogólny rozliczony na wszystkich.
Mhm.
Co ja się nie zgadzałem na to. Mówię, proszę mi założyć podlicznik albo normalnie z energetyki, z Państwowego Zakładu Energetycznego. Panie burmistrz mówi, że nie może, to i założyła mnie sprawę sądową. Napisałem do pana sekretarza, żeby zrobił mnie tutaj podjazd. No bo nie mogę wyjść, musi ktoś mnie tu pomóc. No wiadomo jak jest. I pan, i za jakiś czas byłem na kontroli z nogą w Ostrołęce, przyjeżdżam, tu mnie ludzie mówią, że będziesz miał teraz wyjazd, już przyjechali, mierzyli to wszystko. Ja się ucieszyłem, że pan ten sekretarz był tu i pani Zielińska ta z opieki była. Pani Zielińska dzwoni do mnie z, z tej opieki i mówi, jutro przyjadę robić ten podjazd, to mówi, żeby pan był w domu pokazać, żeby dla mnie było wygodniej, bo oni są tylko no, pracownicy gminy, a ja jeżdżę wózkiem. Mówię, dobrze, ja będę cały czas. No czekam, proszę panią, dzień, dwa, tydzień, no nie ma nikogo tu. Nareszcie przychodzi pismo, że jestem winien czterysta tam ile złotych i nie zdąży pani, i nie zrobi pani burmistrz podjazdu, bo jestem winien pieniądze.
No ale to czemu pan nie płaci tych rachunków za prąd?
Ale dlaczego mam płacić, jak ja się nie godzę na jej warunkach?
No i w tej chwili pan jest tutaj bez prądu.
Jestem bez prądu, bez powiadomienia od, od trzydziestego pierwszego sierpnia, od wpół do ósmej. Jestem bez prądu.
A jak pan się tu ogrzewa?
Na chwilę obecną to włączam sobie gaz.
Gaz z kuchenki.
Tak, z tej kuchni tam.
Po prostu odpala pan palnik, tak?
Palnik i się pali palnik i ogrzewam się tym gazem. I gmina, no to jako pani burmistrz, zaproponowali mi lepsze warunki mieszkaniowe, większy lokal, czy no coś takiego.
Bo jest pan osobą niepełnosprawną.
Tak, nie ma sprawy, zgadzam się, idę, ale skoro nie ma takich, no już lepszych lokalów, czy jak, czy kontenerów, czy by gmina kontener mogła załatwić, no to jestem zgodny tutaj mieszkać, bo na ten, no jak pani mówiłem, nie jestem jeszcze na tyle stary, żeby iść tam już i czekać na śmierć, tak?
A pomoc społeczna przychodzi tutaj do pana?
Przychodzi raz na jakiś czas, ale ja już nie widziałem tej pani może za dwa, trzy miesiące.